Hejka widzowie, dzisiaj nagrywam Blitz Royal, ale tylko z tym, co mi wyleciało, czyli medalion z nieskończoną amunicją, tym i tym. Zaraz wracam, widzowie. Chwilkę mnie nie będzie. Dobra, już. Lecimy z gierką. No jak już mówiłem, mogę używać tylko tego rewolweru i katany. No i jak spodoba wam się odcinek, zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. Oczywiście mogę brać leczenia i itemy, ale broni ani movement nie mogę. Znaczy movement mogę, tylko bronią. Dobra, ginie kolejny. Ile ja jakiś zabiłem? Ten jeden gdzie się schował? Tam. O, leżą wszyscy. Cztery fragi już mam na start. Ginie kolejny. Oczywiście mogę ulepszać jakość broni, czyli że kolory. Rzadkości, kolory. Jak wolicie. Kolejni leżą. Sorka, że zacząłem w rundzie, widzowie, ale no z, nie pomyślałem o, o takim o takim challenge'u. Oczywiście to będzie kilka gier. Nie jedna, nie, nie jedna. Oczywiście. Z jedną rundką krótką to przecież ja bym nie skończył odcinka.
Pan. Pan, pan. Oj, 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 oj. Problem. Dobrze, że ja nie mam problemu z amunicją. Bo zginął, Boże. Hop. Rotate. Za ściankę. To mogę nawet wygrać, tylko gdzie jest ten... Bo ja wiem, gdzie jest dwóch typów, bo tam się strzelają, ale trzeci gdzie jest? Tego ja nie wiem. Kurde, pode mną. Korona. Dobra, wygrałem! Easy?
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
<clears throat> Widzowie, to się nazywa łatwa wygrana.
Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your way to see him.
Sorka, że nie nagrywałem, ale chciałem, ale już było za późno, ale w sumie i tak jest już późno, ale i tak no.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Będę nagrywać o nie wiem której godzinie.
The devil under your feet.
Muszę się zastanowić w końcu. I napiszcie w komentarzach po pierwsze, co mam nagrywać, co mam yy, ten, czy mam robić jakiś challenge, kogo dodać do znajomych i takie tam na przykład, yy, czy no, no to czy co robiliście na wakacjach na przykład, też to jest pytanie do was. Jak tam było? Dobrze, czy nie? Czy wyjechaliście? No i to co, nie? Zaczynamy kolejną rundę. Ale tutaj chyba zrobię pierwszy czas. Albo nie. Dobra, inne challenge tak. Nie będzie cały czas takich samych. No. Z podłogi nie wiem, czy można podnosić. Oczywiście leczenie i movement też mogę brać.
Tak szczerze mogłem poszukać jakiejś lepszej skrzynki. Zamiast otwierać pierwszą lepszą, ale to tam nieważne. I tak będę otwierał te skrzynie, bo leczenie i movement się przyda. Oczywiście jakoś mogę ulepszać się i takiego mogę wziąć. Patrzcie na mój movement teraz, nie? Gdy mam kilo w ręce, to się leży. To się nazywa leży. I katana to jest też w sumie movement, nie? No tak. Nie, oczywiście nie będę z niej był, nie? Chyba że mi się zdarzy przez przypadek. Się spadło trochę. Uuu! Złote! To wyrzucam od razu. O, ile ludziów! Widzowie, ile ludziów tu jest. Widziałem cię za tym samochodem. Ktoś był? Ty gdzie on zniknął? Ty, no tu ktoś był. Albo mi się wydawało? Nie wiem, piszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. Mi się wydawało, że ktoś tu leciał.
Gdzie ten typ wylądował? Sobie takie pytanie zadaję, że na nie odpowiedzieć nie można. Oj, typ, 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 typ. Gdzie tu są cztery osoby niby? O, tu jest jeden. Tam jest drugi, tam jest trzeci gdzieś. Ha. Wszyscy ode mnie uciekają. Jest! Wygrałem drugi raz.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Teraz jak to zrobię?
The devil under your feet, on your way to see him. Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your
A teraz może tylko ten, le, yy, ten mityk. Bo yy, za ten, za yy, <clears throat> burzę, za kręgi burzy się daje ranga. Jak wbije trzeci poziom, to dostaje mityka. To tylko mityka zrobię teraz. Widzowie, to jest bardzo dobry pomysł. <clears throat> Tylko mityka albo tylko szare, ale lepiej tylko mityka zrobić, ciężej będzie przetrwać. Ale póki nie mam mityka, mogę bić tylko skillofa. To jest też ciężej niż youtuberzy mają. O, youtuberzy mogą sobie za wszystkiego grać, póki nie zdobędą, a ja... A ja to... Tylko kilo. Oczywiście bańki, leczenie to, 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 to nie jest dla mnie. To, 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 to w ogóle jest.
Bańki, leczenie i typy. To, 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 to leczenie nie jest. Znaczy broń. Tylko coś do ucieczki by się przy... A nie, bo jest za schodami. <clears throat> Dobra, uciekam. Może sobie zgarnę zrzucić też po drodze. Przygarnąłbym sobie medalion. Albo zagram tylko zrzut. Ej, nie, dobra, bo... Nie, dobra, będę na razie tylko ten. Gdzie moje itemy zniknęły? Aha, przecież ja nie miałem itemów. Czy miałem sioba, którego wypiłem? Jezu, jaki movement! Patrzcie na to! God movement! Chodź tu! No z bańki go wybyłem. Botaski popa. Kurde, spoceniec tam leciał do niego. Uciekaj! Uciekam, póki rangi nie dostanę. Leci za mną. No co za... Czemu on za mną leci? Popatrz, to nie ucieknę mu. No może teraz mu uciekłem. Czy no chyba tak. No ale kolejny we mnie strzela, no to to jest ta gra. Fortnite to Fortnite, to nie, że to same spoceńce latają. Ała, no! Jezus Maria, co jest z Fortnite'em grane? Myślisz, że ja tam jestem. Dawaj mi strefę już, szybciej.
Widzowie, ja się chowam tu za drzewo i czekam na strefę, nie? Dawaj szybciej, dawaj szybciej, dawaj szybciej. No ja nie mam czasu, ja chcę podjeżdżać już z mitykiem. To ja jestem bez... Jest! Mityk! Tylko nie jakieś kupsko, nie? Uuu, idealnie. To jest do mnie idealne. Teraz mogę go, y, ten... Zemścić. Dawaj mi to, dawaj tu, dawaj mi to. Dawaj mi tego mityka drugiego. O panie, jestem w niebie. Czekaj, czy tam jest kolejny mityk? A nie, to jest ten sam. Kurde, mogę go nie atakować. Dawaj! Kurde, to chyba ten, co mnie zabił wcześniej. Nie! Kurde. To jest ten, co mnie zabił wcześniej? Nie, to nie jest. Tak szczerze jestem ciekawy, kto wygra. Dobra, nie przedłużam już. Ale tak szczerze to jestem ciekawy, kto by wygrał taki mecz. Nice. Dobra, teraz gram ten. Yy... Nie, no, teraz to już nie mogę challenge tak szczerze wymyślić. Hmm. Albo dawaj jeszcze. Ja gram jeszcze raz tylko druga star.
Potem jeszcze raz to samo. A już mnie następny podjeżdża. Albo nie, znowu tylko mityk. Ale teraz wykorzystać, póki nie wbiję tego, bo tamto było ciężko wbić. Tylko start, a potem tylko mityk, jak wbiję trzeci level. Ty, to jest dobry pomysł. Aha, już. Dobra. No, pff, nie najlepiej, nie? Ale spoko. O, idealnie. Medalionik mi się przyda. Jagi Jagi. Witam. Witam pana Jagi Jagi. Gdzie są typy, gdzie są typy, gdzie są typy, gdzie są typy, no. Ło, panie. Już wiem, gdzie są typy. To chyba za mocni, bo to są prawdziwi. Bo umią korzystać z katany. Chociaż czy on umie grać? To chyba nie był ten. A zaraz będę grał tylko egzotyki, znaczy teraz, ale jak wbiję ten poziom. Egzotyka. O panie! Czekaj, daj mi wyrzucić broń. No. Bańka. Druga bańka. Trzecia bańka. I czwarta bańka. Ło! Jezus Maria! Tego chłopa usłyszałem, nie? Ale ja, ja nie wiedziałem, że on mi wleci do swojej bańki. Kurde, no czemu mnie akurat?
Czemu musisz mnie śledzić teraz? Ja tobie więcej zadałem niż ty tak w ogóle. Dobra, jednak on mi zadał więcej. Dobra, do widzenia. A jest po mnie. Mogę mieć parasolki, żeby mnie nie zauważyli. To jest ciężkie akurat. Dobra, to strefa jest wolna. Dobra, jednak szybka, znaczy wolna zacznie. No dobra, widzowie, to lecimy na tych typów jednak. Z powrotem. Ała! O nie, no znowu ta ryba! Leży. Dobra, tu jest egzotyk, tu jest egzotyk popa. Kurde, jest po mnie. Jest po mnie, bo... Zostaw mnie, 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 zostaw, błagam, zostaw mnie! Zostaw, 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 zostaw. Co tu się dzieje? To jest Amerykano. Bam, bam. Nie. Ammo w pompie mi się skończyło, jest po. Góra! Góra! Kurde, dostał tutaj budynek. No to bye.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around. Right foot creep, ooh, walking with it. Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around.
A jaki teraz ma być challenge? Dobra, jeszcze raz. Pierwsza broń. Ło, panie, ile osób. To ja też przegram. Ale to za to. Za Marvelo lecę. Full Marvelo. Carbonara Power to, to był raczej prawdziwy getto. Boty nie mają takich ników. Kurde. Uciekam. No i mam. No i mam Insandera teraz. Ktoś otworzy tą lamę. Ktoś będzie chciał otworzyć tą lamę, nie? To... Dobra, jednak ja ją otworzę, bo potrzebuję leczenia. Robakowy blaster! Chodź tu! To nie jest broń, to jest przedmiot, który bije. O kurde. Czyli to nie jest broń, więc mogę tego używać. W sumie kto to lubi, tak szczerze. Nie, no ja mam, ja jestem chuj. Przecież ja mam god movement. Przecież mi się energia nie kończy. Kurde, ładują mnie z każdej strony. Co tu się dzieje, to ja nie wiem. Dlaczego ja się mogę ruszać? Jeb! Kurde, to, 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 to ja już sobie nie wiem. To wyrzucam. Chiński bot, kurde. Oni się tak... Czemu ja się tak ruszam dziwnie na boki?
Czemu to taki dziwny movement mam teraz? Mm, o kurde. Nie bot pokonał. Łopanie, odjechałem go do końca. Dawaj mi to, wyrzuć. Rura do tego. Rura do coś tam. Do, do rifta. Zapomniałem nazwy z zestresowania. Nie, to minister. Został. Zaraz będę robił challenge tylko jedna broń. Albo nie, tylko jeden slot. Tylko jeden slot. Nie no, chłopie, bot miał mityka, rozumiesz to? Bot przeżył tyle, że będzie miał mityka za, no, nie za likwidację, rozumiecie to? Ej, mnie tak ciężko trafić, ale mi też ciężko kogokolwiek trafić. Kurde no, fajny chłop. Nie no, żartuję. Dobra, to... No co, no. Kończymy odcinek. Do zobaczenia, widzowie. Baju jajo!